Siemano bukmacherskie świry! Po czwartkowym zwycięstwie Newcastle, Liverpool praktycznie liczyć może już tylko na potknięcia Manchesteru United w walce o top cztery i prawie gry w przyszłorocznej edycji Ligi Mistrzów. Jednak przed The Reds w sobotę najtrudniejsze spotkanie, domowe z Aston Villą. Mistrzostwo Anglii może natomiast zapewnić sobie w niedzielę Manchester City. I to na to spotkanie Superbet przygotował dla Was promocję, której aż żal nie wykorzystać. Załóż konto z linku z pierwszego komentarza, wpłać depozyt o wartości minimum pięćdziesiąt złotych i postaw na zwycięstwo Manchesteru City z Chelsea.
Jeśli obywatele wygrają, otrzymasz czterysta złotych za postawione dwa.
Do tego także pięćdziesiąt złotych ekstra za każdego gola Erlinga Haalanda w tym meczu. A teraz lecimy z naszą analizą na dzisiaj. Pierwszy mecz, jaki obstawiamy, to spotkanie Hoffenheim z Unionem Berlin w Bundeslidze. W lidze niemieckiej mamy taki ścisk, że meczów o nic jest bardzo niewiele. W sobotę poza spotkaniem w Monachium pomiędzy Bayernem a Lipskiem to starcie w Hoffenheim wyrasta na miano hitu. Gospodarze walczą o utrzymanie, natomiast goście o prawo gry w Lidze Mistrzów. Na dwie kolejki przed zakończeniem sezonu zespół z Berlina ma trzy punkty przewagi nad piątym Freiburgiem. Hoffenheim natomiast dwa punkty przewagi nad strefą spadkową. A Schalke w sobotę czeka domowe starcie ze słabo spisującym się Eintrachtem. W Hoffenheim celujemy w kartki. Arbiter, Arbiter tego meczu rozdaje wiele napomnień. Przed miesiącem sędziował równie ważny mecz w kontekście utrzymania pomiędzy Augsburgiem a Stuttgartem i pokazał wówczas aż osiem kartek. Dziś wystarczą nam tylko cztery, bowiem gramy over trzy i pół kartek w tym meczu. Drugi mecz, jaki obstawiamy, to spotkanie Wolves z Evertonem w Premier League. Everton po sensacyjnym zwycięstwie nad Brighton w ostatni weekend przegrał u siebie z City zero do trzech. Pomimo że obywateli czekał rewanż z Realem, podeszli oni do tego meczu bardzo poważnie, co przy porażce Arsenalu z Brighton sprawiło, że już w ten weekend mogą obronić tytuł mistrza Anglii. Przed Evertonem natomiast wyjazd na Molineux. Wolves, pokonując u siebie Aston Villę jeden do zera, zapewniło sobie utrzymanie. Teraz mogą grać już na luzie, co nie oznacza, że przed Evertonem w sobotę się położą. My w tym meczu celujemy w rzuty rożne. Obie drużyny zarówno wykonują, jak i pozwalają na wiele kornerów. Brighton wykonało aż czternaście rzutów rożnych, natomiast dwa tygodnie temu wcześniej Everton wykonał ich dziewięć na King Power Stadium. Spodziewamy się, że linia dziewięciu i pół rzutów rożnych w tym meczu zostanie pokryta.
I tak prezentuje się kuponik na dzisiaj, którego gramy u bukmachera Superbet.
Przypominam, że ten bukmacher rozdaje czterysta złotych za
Postawione dwa za zwycięstwo Manchesteru City z Chelsea. Wystarczy, że założycie konto z linku z pierwszego komentarza i postawicie za dwa złote na triumf obywateli z normalnej oferty. Na koniec mamy dla Was jeszcze konkursik na spotkanie Bayernu Monachium z Lipskiem w Bundeslidze. Do wygrania są trzy bonusy do bukmachera Superbet. A co musicie zrobić, żeby wygrać? Musicie wytypować, ile w tym meczu będzie wszystkich strzałów. Wygrywają trzy osoby, które poprawnie wskażą odpowiedź. Powodzenia!